Kolejny odcinek z Brawl Stars i zobaczcie. Ja sobie dziś wchodzę do sklepu, w Brawlu, nie? Wszystkie to, co było, jeszcze nie otworzyłam prezentu, to zaraz to zrobimy. I patrzcie, jaka oferta. 12 zł, 180 gemów, jak kurde, 170 kosztuje 60, no co jest z tym nie tak? I to jeszcze ja myślałam przez chwilę, że to jest jakiś błąd gry, a to jeszcze się będzie 2 dni utrzymywać. Czyli jakbym kupił to razy 5 i by wyszło 900 gemów, to... A 900 gemów ile kosztuje? 300 zł, no to 60, 300, no. Wow. Dobra, najpierw sobie może odbierzmy ten prezent na święta. Chyba będzie spray do Miko, tak? Z tego co widziałem. O, spray. O kurde! Bo właśnie teraz sobie zdałem sprawę, bo jeszcze wcześniej sobie mój kolega wlazł na swoje konto, gdzie jeszcze nie ma pucharków na spray. I właśnie dlatego mu się odebrało 300 monet. Ja nie wiedziałem dlaczego. Teraz się właśnie to skumałem. Dobra. No to chyba lecimy z tym. I chyba sobie kupię tego Krampusa Asha. No to zaraz powracam. Już z gemami gotowymi. Zobaczcie, widzowie, co ja tu mam. Wlatuje 180 gemów na moje konto. Od dawno ich nie widziałem na swoim koncie. Jest 250 gemów, jeszcze nigdy tylu nie miałem. Mi teraz by było nawet stać, jakbym kogoś ulepszył na... Czy no, nie stać mnie. I co teraz skumałem, czy jakby... Jak ta jest opłacalna oferta, a jak to nie jest opłacalna oferta. Co się dzieje? No właśnie XD. Myślałem też nad tym ciasteczkowym Miku, ale sobie najpierw kupmy tego Krampusa Asha. Bo to jest w sumie opłacalna oferta. 20 gemów mniej, mi się on podobał, tylko już 80 gemów nie chciałem na niego wydać, albo tych 2750 błyskotek, więc dobra, kupmy. Już chyba będzie się zaraz rolował nam. Uwaga. O, no i leci, Krampus Ash. Pamiętam, jak youtuberzy rozdawali go w tamtym roku. Mi się on mega podoba. No spoko, to jest mój drugi skin z Mrocznych Opowieści. Ja na Ashu mam nawet dużą rangę, bo 16. A wiem, że dużo osób Asha nie lubi. Ja go tak ani go lubię, ani go nie lubię. Skinek jest zdaje fajny. Bardzo fajny.
Dobra, to chyba sobie trzeba przetestować. I w ogóle jest mega świnia. To sobie możemy zagrać mega świnia. Albo nie. I są chyba jakieś nowe modyfikatory. O, to możemy spróbować teraz zagrać, ale najpierw sobie zagrajmy solo. Ja już nie będę raczej kupować nic. Poczekam sobie, może aż wejdzie jakiś fajny skin. Chciałem dozbierać na tego skina do Spike'a, ale jednak, kurde, 300 gemów, co ja sobie mógł za to kupić? Bardzo dużo fajnych skinów. Nawet, kurde, dwa ładne skiny za to będziesz, więc chyba jednak sobie odpuszczę. Jeszcze nie mam żadnego legendarnego. Gdyby był mityczny, to ja bym go kupił. Ej, nie no, fajny ten skin. Bardzo fajny, bardzo fajny. Fajnie wygląda w grze, nawet jak nie atakuje, to jest taki fajny prezencik. O, w mordę. No nie, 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 nie róbcie mi tego. Nie, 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 się tak nie poddam. Zawsze nowym skinkiem musi być. Ej, on mi się teraz mega podoba. Jeszcze przed tym zakupem miałem takie... Dobra, kupuję. Może nie będę z niego zadowolona, ale dobra, te 59 gemów wydamy. Ale on szczerze mi się mega i w grze, i w lobby. Taki fajny, kolorowy jest. Ale aż jakoś mega nie lubię. Chociaż może kiedyś na nim wbiję jakąś 20 rangę. Chociaż nie szybko. Ale jakiegoś świątecznego skina nie planuję w tym roku kupić, więc sobie takiego kupiłem. No, dobra. Napiszcie też w komentarzach, widzowie, czy wy też kupiliście tą ofertę. Znów ósme miejsce. Dobra, gramy jakiś knockout. Szkoda, że ten... Nie, no to by było za bardzo opłacalne, gdyby był ten pakiet już kilka razy, można by było go kupić. Na początku myślałam, że na tym drugim kodzie to jest dlatego, że jakaś pierwsza oferta w życiu czy coś. A tak to kurde, to jest normalna oferta świąteczna. To jeszcze takiej oferty to nie widziałem. Zemszczę się sam za to, co mi zrobiłeś w ostatnich grach. No, zemsta była słodka. Nie no, fajny ten skin, serio bardzo fajny. Ej, za swój koszt to chyba najlepszy skin, za który wydałem mniej niż 80 gemów. No co? No co za... Pomysł tego. No nie, mam dobra ulta. Dlatego... Ale skin... O ile skin jest właśnie świetny według mnie, to...
Zemściłem się za to, co mi w poprzedniej grze zrobiłaś. Dobra, lecimy. Już tak blisko. No. Nie no, ale świetny jest ten skin. Jeszcze sobie go popatrzmy w grze. Bardzo fajny. Nie dziwię się, że youtuberzy go tak chwalili od Brawla.
The wind's
No, no, lećcie za nim, dzieci. Dobrze. O nie, zostałem sam z tym samkiem. On jest sam, dobra. No kumacie, on jest sam, bo to jest sam. Dobrze. Udało się. Dzięki temu mojemu ultowi. I pięknie, wygraliśmy, mamy stardropa. Ostatnio mi jakoś nie idą te stardropy. Nie wiem czemu. Coś mi w nich nie idzie. Jezus, prawie 200 gemów, jak to pięknie wygląda. Już dawno nie było na moim koncie. Chyba to jest w ogóle rekord.
Time to show the kids how it's done.
Bo ja już nie będę wydawać na jakieś ciasteczkowe Miko, jak ja nawet tak z Miko. Nie za bardzo go lubię. Wczoraj się już o nim wypowiadałem na odcinku. Chociaż zobaczmy ten jego spray. Ja sobie nawet zagrajmy tą małpą. Bo w sumie to był bardziej odcinek typu, żeby też pochwalić, w sensie zachęcić was do, to nie jest żadna reklama czy coś, tylko żeby po prostu zachęcić was do tego kupienia, bo to jest serio bardzo opłacalna oferta. Jak gracie w Brawla i już wiecie, jakie tu są ceny, to już wiecie, że to jest bardzo opłacalne. To jak normalnie jak za darmo. Dobra, to chyba będzie łatwiej taka gra. O, spray, spray, spray. No kurde, musiałem na nim stanąć. Dobra, teraz się mu przyglądnijmy. Taki nie najlepszy ten spray, tak jak sama postać. O, dobra, dobra, dobra. No i pięknie. Ej, a ta gra była S? No i pięknie. No, jeszcze się zastanawiam, czy sobie nie wydać na tego skina Grunge Miko, bo on mi się mega podoba. Tylko I byłby tam za na przecenie, że tam kosztuje, nie wiem, 109 gemów. I teraz i ta gra jest taka trochę teraz dziwna, bo tak to bym od razu już na karnet czekał, a teraz to już nawet nie mam jak. Jednak wiecie. Więc ja sobie z tymi gemami poczekam. No. To tyle. <gasps>
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Robimy to? Nie, no nie. Nie robimy tego. Chociaż. Nie no, ja chcę te kredyty, żeby... Ja nie chcę, żeby do niej doleciały kredyty, bo po prostu... Teraz bym się nawet wkurzył, jakbym to zrobił, bo... Ja chcę to na przykład, jak będę mieć na niej pod koniec sezonu jakieś 3000 ponad tych kredytów, to ja je sobie przełączę na Kitka, więc wolę jednak nie. Czemu do Bustera nie ma hiperdoładowania? Dlaczego? No. No to siemanko, widzowie. Elo.